Bramy wiary Łagiewnickiego Wieczernika otwarte. Od ośmiu dni świątynie naszych serc napełniają się radosną nadzieją, ponieważ Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Od tamtej nocy paschalnej nieustannie trwamy przy źródle miłości miłosiernej. Zwycięski Pan przynosi nam dar pokoju i Bożej radości. Kochani moi, którzy zostaliście oświeceni blaskiem duchowym promieni Jezusa Miłosiernego i tu przybyliście, jak i wy, łączący się z nami przez transmisję internetową, przyjmijcie Chrystusowe słowa. Witajcie! Niech święta siostra Faustyna pomaga nam szczerym sercem odpowiadać: Jezu, ufam Tobie. Niech błogosławiony Jan Paweł drugi wyprasza nam dar rozniecania iskry Bożej łaski, abyśmy wytrwale przekazywali ogień miłosierdzia całemu światu.
Nadchodzi godzina, owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Kiedy odczytujemy te słowa Pana Jezusa w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, w szczególny sposób uświadamiamy sobie, że tu człowiek nie może stanąć inaczej, jak w duchu i prawdzie. To Duch Święty, Pocieszyciel i Duch Prawdy wprowadza nas na drogi Bożego Miłosierdzia.
Także w tym roku pierwsza sobota miesiąca kwietnia przypada w dniu poprzedzającym Niedzielę Miłosierdzia. Tak było w roku dwa tysiące piątym. Wtedy, Jan, wtedy Ojciec Niebieski zabrał do siebie Jana Pawła drugiego. Ten wieczór od tamtego czasu stał się zarówno wieczorem Maryi, bo to pierwsza sobota, i wieczorem Jana Pawła drugiego, bo to dzień jego odejścia z tego świata. Co miesiąc tutaj w sanktuarium pamiętamy o tej godzinie, o tej wspólnej modlitwie do Maryi, do Jana Pawła drugiego. I dzisiaj właśnie on, Jan Paweł drugi, wprowadza nas w to nocne czuwanie przed Niedzielą Miłosierdzia. Właściwie wprowadza nas w ten świat Bożego Miłosierdzia, a dokładniej wyprasza nam u miłosiernego Boga dar zanurzenia w Duchu Świętym, bo jak to powiedział, a słyszeliśmy przed chwilą jego słowa, to Duch Święty prowadzi nas drogami miłosierdzia. Zawierzmy Maryi, Niepokalanej Matce, naszej najlepszej Matce, tę godzinę czuwania i tę noc czuwania. Niech ona będzie z nami, pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Prosimy prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze obronić. Panno chwalebna, błogosławiona, o Pamięć, Maryjo miłość nasza, Pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, Synu swoim nas Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas wydawaj.
Z Ewangelii Świętego Jana. Nadchodzi godzina, owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. A takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem. Potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do Niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem. A kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię.
Słowa, które Ojciec Święty Jan Paweł drugi powiedział tu w Łagiewnikach o Duchu Świętym, należą do wielkich objawień tajemnicy działania Ducha Świętego. Należą do słów programowych, do których trzeba wracać w refleksji indywidualnej i wspólnej. Z uwagą wsłuchajmy się w te niezwykle głębokie słowa, które uczą nas współpracy z Duchem Świętym.
Nadchodzi godzina, owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Kiedy odczytujemy te słowa Pana Jezusa w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, w szczególny sposób uświadamiamy sobie, że tu człowiek nie może stanąć inaczej, jak w duchu i prawdzie. To Duch Święty, Pocieszyciel i Duch Prawdy wprowadza nas na drogi Bożego Miłosierdzia, przekonując świat o grzechu i sprawiedliwości i o sądzie. Równocześnie Odsłania pełnię zbawienia w Chrystusie. To przekonywanie o grzechu dokonuje się w dwojakim odniesieniu do krzyża Chrystusa. Z jednej strony Duch Święty pozwala nam przez krzyż Chrystusa poznać grzech, każdy grzech, w pełnej skali zła, jakie w sobie zawiera. Z drugiej strony, przez krzyż Chrystusa Duch Święty pozwala nam zobaczyć grzech w świetle mysterium pietatis, czyli miłosiernej, przebaczającej miłości Boga. Tak oto przekonywanie o grzechu staje się równocześnie przekonywaniem o tym, że grzech może być odpuszczony, a człowiek może odzyskać poczucie godności umiłowanego dziecka Bożego.
Z encykliki o Duchu Świętym Dominum et Vivificantem. W człowieku miłosierdzie wyraża ból i współczucie wobec nędzy bliźniego. W Bogu Duch miłość przetwarza sprawę grzechu ludzkiego w nowe obdarowanie zbawczą miłością. Z Niego, w jedności Ojca i Syna, rodzi się owa zbawcza ekonomia, która napełnia dzieje człowieka darami odkupienia. Jeśli grzech, odrzucając miłość, zrodził cierpienie człowieka, cierpienie to w jakiś sposób udzieliło się całemu stworzeniu, to Duch Święty wejdzie w cierpienie ludzkie i kosmiczne z nowym obdarowaniem miłości, która odkupi świat.
Na ustach Chrystusa Odkupiciela, w którego człowieczeństwie dokonuje się cierpienie Boga, pojawi się słowo wyrażające odwieczną miłość, pełną miłosierdzia. Żal mi.
Chrystus ukazał ludzkości najgłębszą prawdę o Bogu i zarazem o człowieku, objawiając Ojca, który jest bogaty w miłosierdzie. Bóg jest miłością. W encyklice o Duchu Świętym pisałem: w swoim życiu wewnętrznym Bóg jest miłością, miłością istotową, wspólną trzem osobom boskim. Miłością osobową jest Duch Święty, jako Duch Ojca i Syna. Dlatego przenika głębokości Boże jako miłość. Miłość dar niestworzony. Można powiedzieć, iż w Duchu Świętym życie wewnętrzne Trójjedynego Boga staje się całkowitym darem, wymianą wzajemnej miłości pomiędzy osobami boskimi i że przez Ducha Świętego Bóg bytuje na sposób dar. Ta miłość, która jest darem, daje się człowiekowi poprzez akt stworzenia i odkupienia. Dlatego człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą. Jego życie jest pozbawione sensu. Jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli nie spotka się z miłością, jeśli jej nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa.
Człowiek nie rozumie sam siebie, dopóki nie spotka się z miłosierną miłością Boga. Rozważając tajemnicę zmartwychwstania w dziesiątku Różańca, patrzmy na Jezusa, który przychodzi do wieczernika z darem pokoju. Przekazuje apostołom władzę odpuszczania grzechów, tchnąc w nich Ducha Świętego. Przeżyjmy naszą modlitwę jako prawdziwe spotkanie z Bogiem, który jest miłością.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Jan Paweł drugi, apostoł miłosierdzia, jest także apostołem pojednania. Wysłuchamy dwóch jego tekstów. W pierwszym Ojciec Święty przypomina młodym, że ich serca może wypełnić tylko Duch Święty. Tak wielka jest miara człowieka. Drugi tekst to fragment homilii wygłoszonej tutaj, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach, wskazujący to sanktuarium jako miejsce nawrócenia i ufności. Wsłuchajmy się w jego słowa.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Napełnij serca. Pomyślcie, młodzi przyjaciele, jaka jest miara serca ludzkiego, skoro napełnić je może tylko Bóg, Duch Święty. Pytanie o to, kim jestem, stawiacie sobie zapewne już od dawna. Jest to pytanie poniekąd najciekawsze, pytanie podstawowe. Jaką miarą mierzyć człowieka? Czy mierzyć go miarą sił fizycznych, którymi dysponuje? Czy mierzyć go miarą zmysłów, które umożliwiają mu kontakt z zewnętrznym światem?
Czy mierzyć go miarą inteligencji, która sprawdza się poprzez wielorakie testy i egzaminy? Człowieka trzeba mierzyć miarą serca. Serce, serce w języku biblijnym oznacza ludzkie, duchowe wnętrze. Oznacza w szczególności sumienie. Człowieka więc trzeba mierzyć miarą wnętrza. Trzeba mierzyć miarą sumienia, miarą ducha, miarą ducha, który jest otwarty ku Bogu. Trzeba więc człowieka mierzyć miarą Ducha Świętego. I to właśnie mówi nam dzisiejsza liturgia. Tylko Duch Święty może człowieka napełnić, to znaczy doprowadzić do spełnienia jego człowieczeństwa przez mądrość i miłość.
Krzyż stanowi jakby dotknięcie odwieczną miłością najboleśniejszych ran ziemskiej egzystencji człowieka. Tę prawdę będzie nam stale przypominał kamień węgielny tej świątyni, który został wzięty z góry Kalwarii, z Golgoty, niejako spod krzyża, na którym Jezus Chrystus pokonał grzech i śmierć. Gorąco wierzę, iż ta nowa świątynia pozostanie na zawsze miejscem, w którym ludzie będą stawać przed Bogiem w duchu i w prawdzie. Będą przychodzić tu z ufnością, jaka towarzyszy każdemu, kto z pokorą otwiera swe serce na działanie miłosiernej miłości Boga. Tej miłości, której największy grzech nie zdoła przezwyciężyć. Tu, w ogniu Bożej miłości, ludzkie serca pałać będą pragnieniem nawrócenia, a każdy, kto szuka nadziei, znajdzie ukojenie.
Jesteśmy w tym miejscu, o którym mówił papież. Otrzymaliśmy dar obecności w tym świętym miejscu, wypełnionym Bożym miłosierdziem, miejscu, gdzie stajemy przed Bogiem w duchu i prawdzie. Módlmy się więc z Janem Pawłem drugim jego słowami. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Powstańmy i włączmy się w śpiew.
Duchu Pocieszycielu, pokaż nam, że czyniąc źle, zadajemy ból dobremu Ojcu. Zabijamy naszego brata Chrystusa. Sprzeciwiamy się Duchowi miłości. Daj nam prawdziwą wrażliwość na grzech, który zawsze rodzi jakiś rodzaj śmierci.
Duchu Pocieszycielu, pokaż nam miłość Chrystusa aż do końca. Pokaż nam Jego otwarty bok. Pokaż nam Jego rany. Pokaż nam cenę naszego zbawienia. Daj nam zapłakać nad tym, którego przybiliśmy do krzyża. I daj nam prawdziwie radować się Jego zmartwychwstaniem, które i nas przywraca do życia.
Duchu miłości, zapal w nas ogień miłosierdzia, daj nam miłosierne oczy, byśmy nikogo nie sądzili po pozorach. Daj nam miłosierny język, byśmy nie mówili źle o bliźnich. Daj nam miłosierne ręce, aby były pełne dobrych czynów. Daj nam miłosierne nogi, byśmy spieszyli innym z pomocą. Daj nam serce gotowe przebaczać i współczuć.
Duchu Pocieszycielu, pokaż nam miłosierną miłość Ojca, który tak nas umiłował, że dał nam swego jedynego Syna.
Który nieustannie wyciąga do nas ręce, gotowy wybaczyć i przygarnąć do siebie, który czyni nas własnymi dziećmi.
I trwajmy w tej modlitwie, wołając do naszego Ojca w niebie słowami, których nauczył nas Chrystus. A uczyńmy to, trzymając się za ręce, by jeszcze bardziej wyrazić prawdę, że jesteśmy Jego rodziną. Jest godzina trzydziesta, dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Pozostańmy w chwili ciszy.